Cześć, witam w swoim kanale. Dzisiejszy film będzie o tym, jak rozmnożyć chrzan. Dostałem od Was bardzo dużo pytań na ten temat. To Wam chcę pokazać od razu sadzonki, które robiłem w zeszłym roku. Jak widzicie, świetnie się przyjęły. No ale z racji tego, że chrzanu jest zawsze mało, trzeba go rozmnożyć, żeby mieć jak najwięcej. I w tym filmie chcę Wam pokazać, jak to właśnie teraz zrobić. Na wstępie od razu powiem, że połowa września, czy też październik jest bardzo dobrym terminem na wykonanie tej pracy. Tak więc jeśli nie rozmnażaliście chrzanu, tak jak ja Wam pokazywałem w zeszłym roku, bodajże w lipcu lub sierpniu, to teraz możecie to zrobić. Jak widzicie, mamy tutaj taką kępę chrzanu, która sobie tam dość ładnie rośnie, dobrze sobie radzi. I ogólnie chrzan jest bardzo łatwą rośliną w rozmnożeniu. Wystarczy odkopać. Tak, mam laczki, bo dzisiaj jest bardzo ciepło. Bardzo ładnie. I spójrzcie, tu mamy potencjalnie dwie sadzonki. Tu mamy jeden korzeń, tu mamy drugi. I tak. Oczywiście możemy to wsadzić. Możemy ten chrzan wsadzić tak, jak teraz jest, ale to, co ja Wam polecam zrobić, to odciąć nadmiar liści. Tak, odcięliśmy nadmiar liści. Po co to robimy? Ogólnie robimy to po to, żeby zmniejszyć powierzchnię parowania. Jak widzicie, tutaj korzeń się nieco rozerwał. Pięknie pachnie. I tu mamy dwie sadzonki, które w bardzo łatwy sposób rozmnożymy plantację. Tu należy od razu powiedzieć, że te kawałki, które tutaj pękły i zostały w ziemi, w następnym roku będą od tego korzenia pozostałego odbijać. Jak widzicie, chrzan ma tutaj bardzo dużo takich korzeni nitkowatych i gdybyśmy mieli chrzanu naprawdę mało, możemy pociąć go na takie paski 3-4 cm i takie paski, kawałki wsadzić i one też się bardzo dobrze ukorzenią. Co do sadzenia korzenia chrzanu zakupionego w sklepie czy gdzie indziej.
Nie wiem, czy taka uprawa się uda, nie wiem, czy takie sadzenie się uda, ponieważ nie wiadomo, jak długo ten korzeń leżał na sklepowej półce. Jeśli leżał krótko, był świeżo wykopany i świeżo kupiony, no to nie ma problemu, powinno się wszystko jeszcze ładnie udać. Ale jeśli taki korzeń leżał z tydzień, jest już dość przesuszony, istnieje ryzyko, że po prostu on nie ruszy ze wzrostem. Przepraszam Was za to kaszlenie, ale <coughs> coś mnie <coughs> załaskotało w gardle. I samo sadzenie jest banalnie proste. Wystarczy wykopać otwór. Tu jest ziemia dość zwarta, ponieważ tutaj rosną lipy. Tutaj jest stara malinówka, ale niemniej jednak można tutaj śmiało posadzić. <clears throat> I tak, wkładamy pod grunt, pod ziemię, o tak. I to jest wszystko. Teraz jest dość wilgotna ziemia. Gdyby było sucho, należy <clears throat> taki oto chrzan podlewać. No ale teraz dość mocno popadało przez weekend. Każdy na pewno widział, co się dzieje na południu. U mnie też dość mocno popadało. I taki oto chrzan w przyszłym roku nam będzie ładnie plonował. Mam nadzieję, że ten film był dla Was pomocny. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę. Zachęcam do subskrypcji, do komentowania, do lajkowania i oglądania innych filmów. Na razie, cześć.